Oficjalnie witamy wszystkich bardzo serdecznie na pierwszym, e, na meczu pierwszej rundy Okręgowego Pucharu Polski P P N Tarnów.
Dariusz Szpakowski, Włodzimierz.
E, z pięknego, słonecznego Tarnowca witają Państwa
Michał Gębala.
i Trybuna T V.
Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz.
Te sparingi wczorajsze załatwiły tę płytę, dlatego dzisiaj ten puchar w takich, a nie innych warunkach jest rozgrywany.
Ojej, tak. Piękny odbiór, jak biegają.
Już jest chyba troszeczkę, troszeczkę lepiej. Liniowy drugi. Padła bramka. Jak robiłem ustawienia, to padła bramka. Widziałeś? Dzisiaj jest taki transmisja beta, więc nie krzyczcie, jeżeli coś nie wyjdzie. Transmisja beta, ponieważ dzisiaj próbujemy ogarniać powtórki. W piątej minucie na prowadzenie wychodzi drużyna z Ładnej. W kolejnej akcji właśnie gospodarze, dośrodkowanie, tam nikogo nie ma, przed szansą ładna, ale dobrze interweniuje tutaj yy, na przedpolu Pociecha. Długie zagranie do Słomskiego, Słomski. Czy utrzyma się przy piłce? Tak, jeszcze cały czas Słomski już pole karne. Eee! Będziemy mieć rzut karny, tam było zagranie ręką?
Nie było widać.
Nie było widać.
Zasłonił, zasłonił obrońca.
Zobaczmy, Rafał Słomski strzela, ale myli się, przenosi, przenosi piłkę nad, przenosi piłkę nad poprzeczką.
Nagrane!
To jest ból i dla zawodników, i dla piłki. Faul na Krużlu. Jaki procent posiadania piłki na korzyść chyba e, Rzuchowej?
O, ale nic z tego posiadania nie ma.
Częściej utrzyma się przy piłce. Dokładnie tak. Teraz Krakowski, Krakowski, uderzenie i gol! Gol, a więc jeden do jednego w dwudziestej pierwszej minucie Klub z Rzuchowej remisuje z zespołem L K S Ładna. Tymczasem akcja na prawej stronie boiska, jeszcze Rzuchowa, teraz Krakowski nie trafił w piłkę. Czy mecze pań też pokazujecie? Mecze pań. A dobra, nie doczytałem drugiego komentarza. One lepiej by w tym błotku wyglądały. <laughs> No, no myślę, że Adam, Adam może mieć rację. Krużel. Teraz dobra wymiana podań. Dalekie zagranie na Krakowskiego. Krakowski wyszedł, bramkarz Ładnej. Krakowski Andrzej mija bramkarza, pusta bramka. Zobaczmy, co zrobi Krakowski. Zdążył tam obrońca i z linii bramkowej wybił tę piłkę.
Teraz myli się bramkarz. Pusta bramka. Strzał i gol. Rzuchowa dwa do jednego. Gracjan Migas strzelcem bramki na dwa do jednego. trzydziesta druga minuta. Dośrodkowanie, dobra piłka dochodząca. Główkował zawodnik Ładnej z numerem dziesięć, ale na posterunku Pociecha łapie tę piłkę, co przyniosło stratę. I teraz w akcji Ładna. Zobaczmy, kto będzie bliżej. Bramkarz czy zawodnik Ładnej. Już jesteśmy w polu karnym. Pusta bramka. Pomylił się bramkarz. Jeszcze ładne uderzenie i broni Pociecha. Dobra interwencja. Będziemy mieć rzut rożny. Kocik. No, w normalnych <laughs> warunkach pewnie ta piłka by przeszła. Jeszcze długie zagranie w poszukiwaniu Krakowskiego. Nie było tutaj spalonego. Krakowski, Krakowski poślizgnął się bramkarz. Krakowski. Strzał i gol! Andrzej Krakowski trzy do jednego w czterdziestej trzeciej minucie Rzuchowa podwyższa swoje prowadzenie. Tak, o i teraz cię widać elegancko. Możesz tam popatrzeć, pozdrowić, pomachać. Dokładnie tak. Zaprosić wszystkich na, na socjalki, na Facebooka, na I G.
Na wszystko, na TikToka.
Na, na, nie, TikToka nie ma. Przypominam, po czterdziestu pięciu minutach klub z Rzuchowej prowadzi jeden do trzech z zespołem L K S Ładna. Oba zespoły na co dzień występujące w lidze okręgowej dzisiaj mierzą się w pucharze. Teraz Krakowski rozpędza się tutaj prawą stroną, wyszedł wysoko bramkarz. Krakowski już pole karne, Krakowski zagraje na piąty metr. Zdążył tutaj musnąć tę piłkę bramkarz. No ten środek, <laughs> środek boiska. trzydziesty, czterdziesty metr zmasakrowany. Więc uciekają, uciekają tutaj zawodnicy na boczne sektory, by tam y, konstruować swoje akcje. A teraz Krakowski poradził sobie tutaj z obrońcą już w pole karne. Wchodzi dwóch zawodników z Rzuchowej, Słomski, Słomski i
Gracjan.
Gracja. No nie mogę zapamiętać, ale jest to nowy zawodnik, nie mam listy przed sobą. Jak myślisz, za kogo tutaj wejdzie?
Zaklocha myślę.
Ale teraz zagranie Krakowski sam na sam z bramkarzem i myli się, myli się dosłownie <coughs> o włos. Ale to zaraz, bo tutaj akcja staje fragment gry. Ładna, dośrodkowanie, ale kompletnie nieudane. Myślę, że to była próba strzału. Próba strzału, ale nie udało się go precyzyjnie wykonać. Już podłączył się do tego wszystkiego pomocnik z Rzuchowej z numerem dwa. Krakowski, cały czas Andrzej Krakowski strzał. Bramkarz to broni na raz, jeszcze Krakowski dziubnął tę piłkę i uchronił swój zespół od straty czwartej bramki.
Piękna teraz interwencja bramkarza Ładnej. Orłowski. Teraz podcięta piłka do Krakowskiego. Krakowski jest tutaj sam na sam z obrońcą. Oddaje Słomskiego. Słomski uderza. Piłka jednak wybita przez bramkarza Ładnej. Jeszcze Słomski. Dośrodkowania, dośrodkowanie, taki centrostrzał. osiemdziesiąta minuta meczu. Wyłożył sobie piłkę, teraz uderzenie.
Była ładna siła na kontakt, to jeszcze by.
Byłyby emocje. <clears throat> Nie czekalibyśmy po prostu na ten ostatni gwizdek. Krakowski. Z Gracjanem jesteśmy w polu karnym Ładnej. Dośrodkowanie mija to bramkarza Słomski. I teraz pokazuje sędzia pozycję spaloną. <clears throat> Ale to może zaraz o tym, bo tutaj ładna w natarciu. Zobaczmy pole karne Rzuchowej. Strzał i broni dobrze Pociecha. Wyjaśnia wszystko, wybijając piłkę na aut Pawlak. Obserwuj sędziego ile i trzy. Czy coś tutaj doliczy? Nie, nic sędzia tutaj nie doliczył. Sędzia kończy to spotkanie. Klub z Rzuchowej pokonuje L K S Ładna jeden do trzech. I to oni awansują do drugiej rundy. Będą rozgrywać mecz w przyszłym tygodniu. Dziękuję wszystkim, którzy byli. Widzimy i słyszymy się albo jeszcze dzisiaj, albo w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się. Cześć. Saluto.